Pod honorowym patronatem burmistrza Brzozowa dwudziestego czwartego października swoje oferty na targach edukacji i pracy przedstawiły firmy, instytucje i uczelnie z naszego regionu. Od czterech lat wydarzenie to jest organizowane przez Centrum Edukacji i Pracy Ochotniczych Hufców Pracy w Krośnie oraz Punkt Pośrednictwa Pracy i Młodzieżowe Centra Kariery w Brzozowie. Targi otworzył dyrektor Centrum Edukacji i Pracy w Krośnie Dariusz Paczosa.
Jak co roku targi cieszą się dużym zainteresowaniem. W tym roku mamy piętnastu wystawców, wśród których mamy pracodawców oferujących oferty pracy w kraju i za granicą. Również na, na terenie Domu Kultury w Brzozowie podczas targów mamy wystawców, którzy prezentują ofertę szkoleniową, studiów wyższych, studiów podyplomowych oraz różnego rodzaju kursów.
Wystawcy swoje oferty kierowali nie tylko do uczniów, ale także do osób bezrobotnych lub chcących zmienić pracę.
Europejski Dom Spotkań Fundacja Nowy Staw realizuje projekt Weekendowa Edukacja, finansowany ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Programu Operacyjnego Kapitał Ludzki. Kierujemy szkolenia, bezpłatne szkolenia dla pracodawców i pracowników sektora mikro, małych i średnich przedsiębiorstw oraz osób samozatrudnionych w branży finansowej i handlowej. Oferujemy szereg bezpłatnych szkoleń, między innymi w zakresie podatków V A T, C I T, P D O F, kadr i płac, sprawozdań finansowych finansowanych z P O K L, jak również dla branży handlowej A B C Handlu.
Targi cieszyły się szczególnym zainteresowaniem wśród uczniów, którzy bardzo licznie stawili się w Brzozowskim Domu Kultury. Byli to przede wszystkim uczniowie szkół średnich planujący swoją ścieżkę kariery zawodowej. Targi Edukacji i Pracy w tym roku odbyły się po raz czwarty.